Tak mnie naszła teraz taka refleksja. Ciekaw jestem, ilu fanów transportu, fanów komunikacji podziela również pasję do gór. Możecie napisać w komentarzach, kto z Was jeszcze kocha chodzić po górach i na przykład jakie szlaki zrobił w ostatnim czasie. Ciekaw jestem, ale bym się potknął. W zasadzie się potknąłem. Wczoraj już zdecydowaliśmy się, że pojedziemy oglądać coś innego niż tylko te góry. No bo jak to w deszczu robić? Wybraliśmy się na zwiedzanie sieci kolejowej po słowackiej stronie Tatr. Tak, dobrze myślicie? Chodzi właśnie o elektryczkę. No i udało mi się nagrać kilka kadrów. Możliwe, że coś wam o tej elektryczce opowiem. Sprawdzę, na ile te nagrania się nadają i być może coś się zmontuje. Nie ukrywam, że, że mam wielki niedosyt z tego powodu, że no, z dziećmi jednak nie da się tyle nagrywać, ile się chce. Ale i tak jestem zadowolony. Jakby nie było, to był mój pierwszy raz. Nigdy wcześniej nie jechałem tą kolejką, chociaż wiedziałem o jej istnieniu.
Generalnie transport na Słowacji troszeczkę różni się od tego transportu w Polsce, a zwłaszcza ten transport wokół Tatr. Przyznam szczerze, że Słowacy są naprawdę na dużo wyższym poziomie transportowym od polskiej strony. No bo to najlepsze jest to, że od dawna ta kolejka już funkcjonuje przecież kilkanaście, kilkadziesiąt lat. A u nas co? Pociąg do Zakopanego, który jedzie ile? Z Krakowa? Cztery godziny? Czy trzy i pół? A tutaj na miejscu? Super wygodne, super ekologiczne, zawsze na czas, zawsze z miłym personelem. Busy, zakopiańskie prywatne busy, które zawsze poczekają na to, aż zbierze się pełny bus pasażerów, żeby im się opłacało jechać. Co tam rozkład jazdy, no nie? Dzięki temu przecież wszyscy zdążą. Nie no, strasznie blado wygląda transport po polskiej stronie Tatr. Tu by można naprawdę, już nie mówię o tym, że zbudować coś podobnego na zasadzie właśnie takiej elektryczki wzdłuż wszystkich tutaj dolin, od Zakopanego w kierunku Chochołowa. No ale niestety u nas się nie dało nigdy. A tam jedna linia tatrzańska Łomnica Stary Smokowiec, która jest skomunikowana z drugą linią z Popradu do, przez Stary Smokowiec do Szczyrbskiego Jeziora. W Szczyrbskim Jeziorze mamy jeszcze kolej zębatą do, do Szczyrby na dół. W Szczyrbie skomunikowanie z główną magistralą kolejową na Słowacji, czyli linią kolejową, tak w skrócie powiem, odcinkiem Żylina, Poprad, Koszyce.
I z Popradu też można w dwojaki sposób w Tatry pojechać, albo właśnie elektryczką do Starego Smokowca i dalej do Szczyrbskiego Jeziora, o czym wspominałem, albo pociągiem bezpośrednio spalinowym, bezpośrednio do e, Tatrzańskiej Łomnicy z pominięciem Starego Smokowca. A sieć kolejowa tam u podnóża Tatr jest tak ciekawa, że muszę o tym zrobić odcinek. A tymczasem patrzcie na piękno Rohaczy. Rohaczy nie. Skrzyniarki i Baniówka. Banówka. Na Rakoniu ktoś jest. I na przełęczy między Rakoniem a Wołowcem też ktoś jest. Ale tak to całkowicie pusto. Zobaczcie. Coś pięknego. Dobra, to zanim będę tak ostro dyszał, wchodząc tutaj e, na Rakoń. Kamerę, nie wiem, czy to dobrze widać? Dobrze widać. Chyba. Zanim będę ostro dyszał, to jeszcze powiem coś o komunikacji miejskiej w Zakopanem, bo wspomniałem o transporcie publicznym w po słowackiej stronie Tatr, czyli o tej elektryczce. Natomiast transport miejski w Zakopanem to jest no porażka straszna. To już mówiłem, same busy, ale od, nie wiem, chyba trzech lat funkcjonuje, czy od dwóch lat. Musiałbym to sprawdzić, bo nie do końca kojarzę. Funkcjonują dwie linie komunikacji miejskiej. I te dwie linie komunikacji miejskiej nie są numerowane jedynka, dwójka, tylko jedenastka i czternastka. Ponieważ wpisują się w pewien, w pewną, no, nie wiem, czy to do końca wyszło, ale w pewien schemat e, li, numerowanych linii komunikacji miejskiej, tych prywatnych przewoźników obsługujących linie busikami.
Na przykład linia numer jeden, pomimo tego, że jest to linia na busikach, to jednak ma numer. Jest linią komunikacji miejskiej. Linia numer dwa, trzy i tak dalej, i tak dalej. Dwunastka do Doliny Strążyńskiej, jedynka do Kuźnic, a jedenastka i czternastka jest to komunikacja miejska już taka pełną gębą, obsługiwana Solarisami Alpino. Cztery sztuki zostały kupione i obsługują, obsługiwana jest ta linia przez komunalną firmę Tesco. Tylko nie Tesco tak jak sklep przez C, tylko Tesco przez K. Nie wiem, czy to jakiś skrót, nie potrafię tego rozwinąć. O, pojawił się, to zrobię mu zdjęcie. O, tutaj ładnie idzie. Panoramkę. Okej. Cisnę dalej na rakoń. Zaraz będę głośniej wzdychał. <clears throat> No i co do tych linii jeszcze. Jedenastka jest obsługiwana przez dwa autobusy, przez dwie brygady. Czternastka przez jedną brygadę, a czwarty autobusik jest rezerwowym. Numerację też mają ciekawą, bo mogliby numerować od jedynki i tak dalej, i tak dalej. jeden, dwa, trzy, cztery. A zaczęli trzycyfrowo, czyli mają aspiracje, że tych autobusów będzie więcej. sto autobusów w Zakopanem i okolicach. No, byłoby coś pięknego. Podjąłbym się chętnie stworzenia układu linii w Zakopanem. Genialnie, po prostu mieszkać tutaj, dorabiać jako kierowca i móc jeszcze gdzieś tam wrzucić swoje trzy grosze do organizacji komunikacji miejskiej. Moje marzenie, które się raczej nie spełni nigdy. Chyba za bardzo w dół idzie, nie? Ta kamera? Teraz wychodzę do góry. To może tak ją dam.
Jedenastka jeździ z Cyrli, chyba tak to się wymawia, Cyrla, do mm, Krzeptówek. De facto na wyświetlaczu jest, są Krzeptówki, a ostatni przystanek to Krzeptowskiego. Przedostatni przystanek to Krzeptówki. Ale z racji nazwy dzielnicy uważam, że pomimo tego, że jest to nie do końca poprawnie, to ma to jakiś głębszy sens. Każdy wie, gdzie są Krzeptówki, nie każdy musi wiedzieć, gdzie są, gdzie jest Krzeptowskiego. Dzielnicę łatwiej znaleźć niż ulicę, ale pięknie teraz w tym słoneczku. Zmienię ustawienia trochę. Poza tym jakby to wyglądało. Krzeptówki Krzeptowskiego. Ale śmiesznie. Za przełęczy wyłaniają się rohacze. Tylko nigdy nie wiem, który jest pierwszy. Rohacz ostry czy rohacz płaczliwy. I nasz cel dzisiejszy, Wołowiec. A szybko czmychnę na ten Wołowiec. A co do czternastki. Czternastka z kolei jest linią okrężną, ale okrężną dwukierunkową. Czyli niektóre kursy jedzie zgodnie z ruchem wskazówek zegara, a niektóre kursy przeciwnie. Takie kółeczko na czternastce trwa chyba około trzydziestu pięciu minut, a przejazd od pętli do pętli na jedenastce trwa chyba czterdzieści albo czterdzieści pięć minut. Dojdziecie ze mną na Rakoń? Wytrwajcie, nie wyłączajcie jeszcze tego odcinka.
W sezonie komunikacja w miejska w Zakopanem to powinny być na przykład na takiej linii do Kuźnic przegubowce co piętnaście minut. I jeszcze w dodatku elektryczne. Przy zjeździe w dół ładowałyby się aż do dworca. Chciałbym doczekać jeszcze takich czasów, kiedy przyjadę kręcić tutaj film o komunikacji miejskiej, wtedy jak będzie ona rozwinięta. Mówiło się o... jakiś rok temu słyszałem, czytałem w prasie, że ta linia do Kuźnic, jedynka i chyba dwunastka do Strążyskiej mają być właśnie troszeczkę zrewolucjonizowane, że co prawda ma tam nie jeździć komunalny przewoźnik, ale w drodze przetargu mają być wyłonione <clears throat> mają ma być wyłonione firmy, które będą musiały wystawić tabor już autobusowy. Ile w tym prawdy? Czy to się kiedykolwiek stanie? Tego nie wiem. Wczorajsza wycieczka na elektryczkę też mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła ze względu na ceny biletów. Jakby nie było, infrastruktura tego pociągu jest dość kosztowna w utrzymaniu, a ceny biletów to w przypadku biletu dziennego uprawniającego na jeżdżenie po sieci zarówno elektryczki, jak i tego pociągu z Popradu do Tatrzańskiej Łomnicy, kolei zębatej ze Szczyrby do Szczyrbskiego Plesa. Taki bilet kosztuje, dzienny bilet ważny na jeden dzień do godziny dwudziestej czwartej, kosztuje zaledwie cztery euro. Gdzie on się podział? Czyżby odpoczywał przed podejściem?
Żyjesz? Żyję. To idę dalej. Kurde, jestem w swoim żywiole, naprawdę. Uwielbiam to robić. Aż się chcę wbiec normalnie na ten rakoń. No to co? Zaciśnię sobie tylko plecak i biegniemy.